Jesteśmy na ulicy Łączącej. Na najbliższym możliwym skrzyżowaniu skręcimy w lewo. Jak widzimy, najbliższe skrzyżowanie z ulicą Średnią. Mam tutaj nakaz skrętu w prawo, wobec czego tutaj muszę skręcić w prawo, po czym ustawiam się przy lewej krawędzi, gdyż ulica Średnia jest drogą jednokierunkową i skręcam dopiero w lewo w ulicę Grunwaldzką. Ulica Grunwaldzka także jest drogą jednokierunkową. Ustawiam się na niej w zależności od tego, w jakim kierunku będę następnie jechał, czy to na prawym, czy to na lewym pasie.